Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że będzie taki trochę inny odcinek zrobiony właśnie z mojego live'a, gdy przechodziłem bardzo trudny parkour od Unknowna, no i przechodziłem go około 5 godzin, no i Strok z tych 5 godzin po prostu wybrał jakieś najciekawsze momenty z przechodzenia tego parkura. No i tak was jeszcze ostrzegę, że w tych momentach było właśnie dużo cringe'u, więcej niż zwykle na moich odcinkach, więc jak nie jesteście na to gotowi, to tego nie oglądajcie, tak was po prostu ostrzegam. No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Muzyki są głupie, ale przynajmniej nie mają tych praw autorskich. Więc... <laughs> No ja! Jednak tak. Halo. Tutaj na boczek, dobrze. I teraz... U, mordo! Mordo! <laughs> Jest! Mam pierwszy kryształ! I jeszcze tu nie zginąłem. Ale ze mnie jest turbokozak. Jak turbokozak? Kurczaczki! Nie wiedziałem, gdzie mam wskoczyć. Kurczaczki! No i jak ja mam tam wskoczyć, jak to jest za daleko i te klocki są krzywo, no. No już się wkurzam, sorry. No. No i kurde, no jak ja tam... Szkoda gadać. Wychilluj bombę teraz. I can see. I can flee. No i co jest? Rok, ty jesteś jednak zabawniś taki słodki. <laughs> S. Ha, dobra, teraz tutaj jestem bossem i się nie zatrzymuj się. Gościu! Stopuj, tak. Dobra. Sobie jesz? Taką wielką bagietę jesz. Ajaj.
Mordo! W życiu jest trudno, jak przechodzę parkour. O, zrobiłem. Łatwo? Proste, że tak. Pokczampy na czacie, pokczampy na czacie. Piririri. Rararara. Turururu. Riririri. Rararara. Rararara. Rara. La la la. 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 No problem, bro. No problem. No problem. No problem, bro. Kurca. I jutro będę próbował. Strok, chcesz jeszcze jutro próbować? Znów będę zaczynał od początku. Zrobię też takiego live'a. Ej, możesz zrobić ty live'a u siebie, ja u siebie. To by było dobre w sumie. Twoja perspektywa i moja. I byśmy nie gadali ze sobą, nie gadalibyśmy ze sobą, tylko byś był ze mną na parkurze. To by było dobre, Strok. Chyba jakbyś chciał. Co Strok napisał, bo nie widziałem. Nie wiem, nieważne. Dobre ziomeczki. Mam dość. Mam dość. Nie wiedziałem, gdzie miałem iść. Mam dość. Pyry, pyry, dobre. Dobre, dobre. Siema, siema co? Siema Vera. Elo, elo. Cześć. <laughs> Już tak szybko? W ile minut? 4 minutki? <laughs> Dobra. S. No i git.
Dobra, teraz jest ten moment, ziomeczki. Patrzcie, teraz to jest ten moment, gdzie to przechodzę. Teraz. No i co to było, no? Nie masz.
Mam!
Mercedes.
Nie.
Mogę zginąć
3 złote 1 grosz.
Mercedes, dzięki za donate'a.
Kiedyś przejdziesz H, pozdrawiam
Mogę zginąć i
Kiedy przejdziesz,
Stroka.
pokazać, czy wiesz.
pozdrawiam Stroka. Mercedes się pozdrawia.
Nie wiem, z Mercedesa też się pozdrawiam.
Mercedes, no takie firma. Out. So.
Ale lamus tam biega, ja mam już
Lamus, lamus.
No zobacz, patrz, jestem tutaj. Lamus, na misiu, no dawaj, przejdziesz? No nie masz krzyża, muszę czekać.
Dobra. Teraz jest ten moment. Po raz tysięczny.
Nie uda ci się.
Wiem. <clears throat> Nie musisz mi tego mówić. Nie musisz mi jeszcze bardziej dobijać, bo już to wiem. Dobra, teraz się skupię, teraz się skupię. Teraz muszę wykminić, jak tu przejść. No nie mam pojęcia.
<laughs> Głupia. Jezu święty.
Nie przechodzę tego, nie, nie przechodzę tego. Nie przechodzę, unknął tego, nie przechodzę. Nie przechodzę tego, unknął, nie przechodzę. Jakiś farmazony ci pisał. Współczuję ci.
Ja z nim pisałem o tym.
Jakiś karton, no nie wiem, szkoda gadać, nie będę komentował.
Nie, a ty nie wiem, jakaś emotka tygrysa.
No to tak.
Wyślij.
<laughs> A on jakiś co? Nie wiem, co on nawet tam pisał. Jakiś widać, że tiktoker. Nawet mu nie odpisałeś.
No i się musi odpisywać już.
No, bo takie głupoty napisał, to nic dziwnego. Też bym nie odpisał.
Dajcie mi uśmiech stroczek przez zero zamiast, bo...
A kiedy on cię wypromuje?
Nie chcę wypromowania od niego.
Jak to?
On nagrał gołębie, który kręcił się wokół siebie i ma 300 tysięcy lajków na TikToku przez to.
Kręcił się wokół siebie, no widać, że TikToker.
Ale gołąb się kręcił, on go po prostu go nagrał.
Po co się kręcił głową?
Nie wiem, i on tam ten nagrał do piosenki Koksu 5 gram i dostał 300 tysięcy lajków.
Chcesz też tak?
No.
To nagraj tak. No. A jak...
To ciebie nagrał, jak się kręcisz na chodniku.
<coughs> Nie rozśmieszy mnie teraz. Dobra, ej, będę miał... Mam już kryształ.
Masz?
Mam! Udało się! Mam! Mam kryształ! Mam! Jest! Ej, mam! Mam kryształ!
Ej, dobra, ale na nim to bijesz mi level, okej?
Mam!
Bo jak sobie...
Mam kryształ! Jak to się stało w końcu? Już mogę ginąć! Po oczojką mi napisał Pog, dzięki! Wow. O kur, dobra, to już przejdziemy. Tylko gdzie teraz mam iść? Dobra, to teraz S. O, coś nowego jest. O wejście na drugi ten, na drugie piętro jest.
Uśmiech, dajcie mi uśmiech. Ej, a u mnie na drugim piętrze jest tyle samo tych główien, czy już trochę mniej?
Niej.
No byłoby co, to są dwa kryształy na jednym piętrze, a na drugim masz koszmar.
Ej, zobacz, jak szybko jedną rzecz przeszedłem na live'ie. Nie wiem, jak to zrobiłem.
Te schody.
Szybko to zrobiłem.
O to fuck, ej, ty nie zginąłeś tam?
Nie wiem jak. Nie, nie, nie wiedziałem, że tak zginę. W procentach jestem tego parkura. Ten. To.
75.
Ile?
75.
Skąd wiesz?
Przy tej ścianie pisało.
Serio?
Płynny szal to to co na początku.
Czyli co?
Czyli
Czyli co? Ej, szkoda, że nie ma trzech kryształów. Właśnie to jest najgorsze, że się już boję.
85% jesteś.
85% jestem?
No tak umysłem napisał.
O kurde.
A tylko mi to zginie.
Bo to było do tyłu, ja myślałem, że to jest do przodu i myślałem, że wskoczę do teleportu. Co ja zrobiłem? Ja już nie widzę na oczy. Strok, jak tam twoje konto, Strok?
Zamknij pysk. Wbijajcie, dodawajcie znaj, robimy top, a ja rozdam VIPa na tydzień, jak będzie top. No, może sobie lepiej kup tego VIPa, nie kłamiesz, na czym ty.
<laughs> Serio rozdam. Muszę serio rozda.
Chyba VIPa na tydzień ten, z gazetki.
<laughs> Na ile miał rozdać? Nie rozśmiesz. Nie. Co?
Albo ten. Wyślę ten dodatek z pokoju, ten <laughs> VIP.
<laughs>
I piszę, twój VIP.
Myślę, że ja nie było bardziej legitnie.
<laughs> Śmieszy mnie.
A żal?
A po co ci miałem mówić?
No bo to już u ciebie zawsze mieć moderatora, to już moderatorów nie rozdajesz.
A no w sumie.
No pokaż, co tu jest na tym parkourze? No to nie.
Strok, jestem przy końcu.
No wierzę w ciebie, dawaj. Chodź, ty oszukałeś to. Metę było widać.
Udało mi się, przyszedłem do Strok!
Przyszedłeś?
Udało mi się, no! Przyszedłem to! Do 18:10 przyszedłem! Udało się!
A teraz bijesz mi level, tak? Dzięki, już ci podaję hasło.
Ale jestem koksem! Udało mi się! Jest po 3 godzinach! Równych 3 godzinach!
<laughs> Nadal drugiego kryształu bym nie miał.
Udało mi się! Jest! Dobra! Udało mi się, dobra jest koks!